Witajcie wszyscy Terranie oraz oczywiście Protosi i Zergowie i wszystkie randomy i inne rasy, które nie zostały wprowadzone do StarCrafta 1 oraz 2. Ja jak zwykle jestem Z, zapraszam was na czwartą grę finału Go4SC2 numer 35. Jak widać, liczba ta powoli zbliża się tutaj do, no może nie do liczby odcinków Mody na sukces, ale na pewno niedługo dogonimy tutaj Złotopolskich, czy może M jak Miłość, czy jakiekolwiek inne polskie, jakże arcyciekawe seriale. Mamy tutaj, oczywiście powodem, dla którego komentuję Go4SC2 numer 35, jest oczywiście fakt, że gra w nim polski gracz mana, który rozpoczyna tutaj rozgrywkę na Steppes of War jako niebieski protoss w prawym górnym rogu. Jego przeciwnik Naama, według mnie chyba brat bliźniak, jeśli chodzi tutaj o IRL, to czerwony terran znajdujący się w lewym dolnym rogu. Jak na razie sytuacja przedstawia się na korzyść Many, który wygrywa 2 do 1 w tym best of 5, czyli do 3 wygranych. Podczas gdy na Blistering Sands Mana mógł być bardzo agresywny ze względu właśnie na topologię mapy, no to Steppes of War pomimo tego bardzo takiego, można powiedzieć, bardzo krótkiego dystansu rushowego, nie pozwala na tyle możliwości, że tak powiem, agresji, co właśnie Blistering Sands według mnie. Według mnie Blistering Sands jest o wiele bardziej otwarta, jeśli chodzi, <clears throat> przepraszam bardzo, jeśli chodzi tutaj właśnie o agresję w takiej early i mid game, a głównym tutaj, można powiedzieć, takim czynnikiem, który może wystosować Protoss w petycji do swojego przeciwnika, jest w zasadzie albo two gate z chronoboostowanymi zelotami, jeśli przeciwnik nie walluje tutaj swojej rampy, no i oczywiście jeśli jest zergiem, no to nie walluje. Lub można powiedzieć coś takiego w rodzaju Three Gate Robo z wejściem bardzo szybkiej Immortale, czy może Four Gate tutaj z następującą po agresji ekspansją. Terran tymczasem według mnie ma bardzo fajne możliwości na tej mapie, jeśli chodzi o obronę. Ma bardzo wąski czołg na swoim wejściu, ma dosyć szeroką tutaj tą drugą rampę, ale jest także tutaj na klifie. No i oczywiście posiada tutaj te krzaczki, które nie pozwalają widzieć za nie i czołgi w momencie, w którym znajdują się tutaj czołgi oraz chociażby na przykład tutaj jeden czołg, który będzie spotował, lub jakiś taki bunkier, który będzie tu spotował, a wszystkie jednostki znajdują się tutaj i jeśli jest ich duża ilość, na przykład właśnie czołgów, no to gracz atakujący znajduje się w bardzo złej sytuacji. No i najlepszym sposobem tutaj na atakowanie jest oczywiście tutaj flanka z tej strony poprzez tą trzecią bazę, co także nie jest zbyt proste, jeśli chodzi o tą mapę. Mana rozpoczął tutaj standardowo Tak jak w poprzednich grach od Gatewaya Cybernetica, za chwilę tutaj zapewne dostawi Robotics Facility oraz dwa kolejne gatewaye. Chciałbym widzieć tutaj jakąś obronę przeciwko temu, co robi Naama w swoich grach, a to, co robi, są bardzo takie szybkie odmiany builda 1-1-1, w których w grze numer 2 i 3 wybudował dosyć dużą ilość bardzo szybkich Banshee z cloakiem i ten harass tymi Banshee to jest według mnie jeden z najlepszych harasów, jakie widziałem w ciągu ostatnich kilkunastu lub nawet kilkudziesięciu gier, które oglądałem oraz komentowałem. Według mnie Naama perfekcyjnie, perfekcyjnie tutaj swoje Banshee kontroluje i denerwuje swojego przeciwnika, nie pozostawiając mu ani chwili na oddech, i według mnie to jest dokładnie to, co właśnie powinno się robić, będąc Terranem wchodzącym w Banshee, to jest właśnie takie wywieranie ogromnej presji na swojego przeciwnika, który nie za bardzo chce wychodzić z bazy, nie za bardzo ma jak zaeksponować, musi budować wieżyczki, większą ilość gazu wydawać na obserwery. I to jest według mnie bardzo, bardzo dobry pomysł. Zwłaszcza jeśli Naama właśnie decyduje się na coś takiego ciekawego, co według mnie właśnie powoduje, że ten build jest tak skuteczny, czyli dosyć dużą ilość właśnie Banshee oraz czołgów. No i widzimy tutaj Stargate, dosyć ciekawe otwarcie, jeśli chodzi tutaj o Manę, który buduje także Robotics Facility. Jak na razie mam tutaj dwa gatewaye oraz właśnie Robotics Facility oraz tego Stargate'a. Może tutaj będzie starał się swojego przeciwnika <coughs> w jakiś sposób wyprowadzić w pole tym Robotics Facility. Widzimy tutaj spazmatycznie tutaj kręcącego się w kółkach SCV. Nie jest to jak na razie ważne. Powodem, dla którego nie wyskoczyłem tutaj z moich spodni z radości, jest to, że w momencie, w którym posiada się tego Feniksa, no to oczywiście można tutaj zamykać jakikolwiek początkowy Banshee harass i bardzo ładnie tutaj skautować. Z tym, że w momencie, w którym przeciwnik zobaczy, że robimy Feniksy, jeśli chodzi o Terrana, i jeśli ma Starporta, bo wchodzi w build 1, 1, 1, 1, 1, zamieni go na przykład, dobuduje do niego reaktor lub zamieni go z jakąś budowlą z reaktorem i zrobi taką ilość wikingów, że generalnie nordyccy bogowie nie powstydziliby się takiej ilości wikingów. W każdym razie jak na razie wow, cóż za świetna, świetna składnia zdania. W każdym razie jak na razie Mana przyjemnie według mnie zaskakuje swojego przeciwnika, decydując się na właśnie coś innego niż ten Three Gate Robo, którym atakował w tych poprzednich grach. No i oczywiście mam wrażenie, że wie, że to nie będzie zbyt dobry build, jeśli chodzi o tą mapę. Nie będzie w stanie tutaj za bardzo być zbyt agresywnym wobec swojego przeciwnika. A to, co robi w tym momencie, to jest naprawdę świetne. Może tutaj stracić swojego Feniksa. Na szczęście nie miało to miejsca dla niego.
Wyciąga tutaj kolejne oczywiście muły, jakieś SCV, powodując, że ta ekspansja jest dosyć późno już budowana. Było tutaj kolejne 15-20 sekund opóźnienia. No i zastanawiam się, czy nie powinien właśnie także zdecydować się na ekspansję i to jest dokładnie to, co robi. W momencie, w którym jego przeciwnik ekspuje, nie sądzę, żeby tu była jakiekolwiek weto, ktokolwiek mógłby tutaj wystąpić z wetem, żeby właśnie ta ekspansja nie była budowana. No i mamy tutaj Engineering Bay, ale nie budowane są żadne wieżyczki, a szkoda, ponieważ jedna lub dwie wieżyczki i kolejne jednotki padają. Mamy tu już 1, 2 oraz 1, 4, 4 zabitych mają te wszystkie Feniksy. Jedna wieżyczka tutaj obudowana jest tutaj kolejna z nich. No i tak jak mówiłem, tutaj ze dwie, może nawet jedna wieżyczka w tej linii minerałów skutecznie te Feniksy odstraszą, ponieważ przykro mi bardzo Protosi, ale Feniksy to nie są Banshee, żeby właśnie dwie Banshee spokojnie poradziły sobie z wieżyczką. Naama tymczasem decyduje się na dosyć dużą ilość marinów. Myślę, że nie wie, że jego przeciwnik posiada tutaj Robotics Facility i to jest dokładnie to, co tutaj widać. <clears throat> Myślę, że Naama jest tutaj przygotowany na taką bardzo dużą liczbę jednostek warpgate'owych i to może być dokładnie to, co będzie tutaj widoczne. Mana jak na razie posiada ogromną ilość zelotów. Nawet nie wiem, czy tutaj będzie wymyślał charge'a i to jest dokładnie to, co robi. Mana czyta oczywiście mi w myślach. Świetny pomysł, żeby tutaj charge loty, czyli zeloty oczywiście zupgrade'ować, żeby były właśnie charge lotami. Stimpack, kolejny świetny pomysł, podczas gdy tej pani odpadła twarz. No i szczerze mówiąc, tutaj widać, że obaj gracze starają się tutaj jakoś nie za bardzo są chętni, żeby wychodzić ze swojej bazy. Jedynymi jednostkami, które jak na razie atakują przeciwnika, <laughs> są te Feniksy. No i właśnie w tym momencie natyka się tutaj na tą wieżyczkę. Musi bardzo uważać, żeby tych Feniksów nie stracić, ponieważ będą one według mnie instrumentalne, jeśli chodzi o obronę w tym myślę, że który zaraz nastąpi ten push. Myślę, że będzie to w momencie, w którym ten Stimpack zostanie wymyślony. Ponieważ Naama posiada dosyć dużą ilość, jeśli chodzi o tą fazę gry, oczywiście dosyć dużą ilość siege tanków. No i buduje ogromne, ogromne ilości piechoty, zwłaszcza jeśli chodzi tutaj o marudery. Mana tymczasem decyduje się na zbudowanie trzech High Templarów. I tak jak mówiłem, większa ilość jednostek tutaj z Warp Gate'ów. Chciałbym tutaj widzieć jednego albo dwa Void Raye, chociażby ze względu na to, że w momencie, w którym straci tutaj dużą ilość jednostek dużą ilość marinów z tych sztormów, no to Void Raye byłyby bardzo fajne, jeśli chodzi tutaj o radzenie sobie z czołgami. No i oczywiście każdy mógł sobie pomyśleć, więc dlaczego nie robi tych Void Rayów? Powodem jest to, że wydaje ogromną ilość gazu na Templary oraz upgrade'y do nich. I po prostu nie można mieć wszystkiego. W tym momencie chyba straci jednego z tych Feniksów. Dokładnie nie jest to Feniks, który tutaj podnosił, ale pomimo tego oczywiście nastąpiła tutaj dosyć duża strata. Mamy tutaj także skautującego SCV.
który będzie patrzył, czy ta kolejna ekspansja nie została założona. No i szczerze powiedziawszy, pomimo tego, że Mana posiada dokładnie taką samą ilość supply'a, co jego przeciwnik, to Naama według mnie jest w dosyć dobrej sytuacji, dosyć duża ilość marinów, które są upgrade'owane, posiadają Combat Shields oraz Stimpack. Chciałbym jeszcze tutaj widzieć Concussive Shells, który jest świetnym upgrade'em dla maruderów. Jak na razie nie widać, żeby był tutaj wymyślany, co jest wielką, wielką szkodą. Wszystko oczywiście według mnie zależy od tego, czy jeśli Mana zaatakowałby teraz, to czy dobrze by rzucił swoje sztormy. Posiadając 7 templarów, spokojnie mógłby poradzić sobie z dosyć dużą ilością marinów. No i oczywiście jeden sztorm w te czołgi, tutaj kolejny sztorm, kolejne dwa sztormy w te na pewno spowodowałyby, że mógłby przebić się do swojego przeciwnika, zwłaszcza że posiada ogromną ilość zelotów. Tych zelotów jest 17 i przeciwko marinom będą one po prostu dewastować wszystkie te mariny. No i jak widać tutaj cały czas obaj gracze są mniej więcej równo, jeśli chodzi tutaj o supply'e. I Mana jako pierwszy decyduje się na złapanie swojej trzeciej ekspansji. Jak na razie Naama w ogóle nie zniszczył nawet swoich skałek. No i zobaczmy, Mana tak stoi tutaj z przodu swojej bazy i widać, że chyba świerzbią go palce, żeby zaatakować swojego przeciwnika. Może będzie miało to miejsce. Myślę, że jego miks jednostek jest dosyć dobry, chociażby żeby tutaj podlecieć tymi Feniksami jakoś mniej więcej z tego kąta, podnieść tutaj te trzy tylnie czołgi, podczas gdy te trzy przednie będą niszczone przez sztormy oraz oczywiście dużą ilość zelotów. Myślę, że to byłby świetny pomysł, gdyby oczywiście tylko Mana zdecydował się tutaj na puszowanie w tym momencie. Świetnie tutaj, troszeczkę za bardzo wysunięty jest ten pierwszy Feniks, odsunął go w tym momencie, kolejne dwa SCV padają, no i to jest to, co chciałby tutaj Mana robić. Niszczyć tutaj jednego, dwa SCV-y, powodować tutaj taki można powiedzieć trochę niepokój u swojego przeciwnika, no ale zaraz zobaczymy, ponieważ będzie miała tu miejsce konfrontacja, tak jak mówiłem, siege tanki za krzaczkami, można tutaj powiedzieć przyczajony tygrys, ukryty smok, właśnie te siege tanki, ogromna ilość naprawdę marinów oraz maruderów, zobaczymy, wszystko będzie zależało od tego, jak dobrze zostaną rzucone te sztormy, a tych sztormów może być tu naprawdę ogromna ilość. I chyba właśnie, szczerze mówiąc, te sztormy w ogóle nie będą rzucone, ponieważ Mana wycofuje się na drugie wejście do swojej trzeciej bazy, zostawiając w zasadzie swój natural otwarty. Naama według mnie powinien spokojnie tutaj bez problemu wypuszować w tą stronę i rozpocząć ostrzał naturala swojego przeciwnika. Widzi tutaj, co dzieje się z wojskiem jego przeciwnika i w momencie, w którym tutaj Mana tak wychodzi, to chyba będzie zaraz miała miejsce jakaś konfrontacja, ogromna ilość templarów. Zobaczymy tutaj, czy sztormy poradzą sobie z tą bardzo dużą ilością czołgów. No i oczywiście tutaj jednostek, świetny pierwszy MP, te templary w ogóle nie mają energii, kolejny jakże bardzo dobry i jak na razie Mana w ogóle nie jest w stanie rzucić ani jednego sztorma. Cóż za doskonałe tutaj rzucanie tych EMP, dopiero jeden, jedyny sztorm, drugi w ogóle nie trafiony, powoduje, że Naama naprawdę świetnie tutaj skontrolował swoje jednostki i po prostu przetoczył się, przewalcował przez Protossa. Jedynie trzy tutaj Templary zdołały uciec z tej rzeźni w ogóle bez energii jakiejkolwiek. Mamy tutaj kolejnych pobratymców, którzy dopiero się teraz zbudowali, ale myślę, że w tym momencie Naama jest w świetnej pozycji, jakże doskonała kontrola tych ghostów i świetne, świetne EMP spowodowały, że bez problemu był w stanie wygrać tą walkę. Zaraz zobaczymy, Mana jest naprawdę w bardzo złej sytuacji, bo mimo tego, że jego przeciwnik nie posiada ekspansji, posiada o jedną ekspansję mniej, przepraszam bardzo, no to naprawdę, naprawdę Mana czuje oddech Terrana na swojej szyi. Jak na razie jeśli Naama zdecyduje się na wypuszowanie mniej więcej w to miejsce, no to odetnie tą trzecią bazę swojego przeciwnika i budującą się czwartą, o której Naama doskonale wie, ze względu na ten Sensor Tower i ogromna ilość probów, tu chyba z 15 probów zostało zniszczonych w zasadzie w 1 czy 2 sekundy. Ten natural padnie według mnie równie szybko i chyba Mana będzie decydował się tutaj na jakąś kontragresję, złapanie swojego przeciwnika mniej więcej tutaj jakoś w środku. Zeloty rzucają się do walki, ale znajdują się w dosyć złej tutaj takiej pozycji. 1-1 Storm zadaje dosyć duże obrażenia i naprawdę dobra, dobra gra, jeśli chodzi tutaj o te czołgi, ale spójrzcie, kolejny świetny EMP. Żaden z tych Templarów nie wspomoże swoich współbraci i nie rzuci ani jednego Storma. Cóż za fantastyczne użycie tutaj, fantastyczne użycie tych EMP. Ghosty w zasadzie to są chyba jednostki, które wygrają tą grę, wygrają tą rozgrywkę dla Namy, który w tym momencie chyba będzie decydował się tutaj, nie wiem, czy zdaje sobie sprawę że tutaj, że ten Nexus się buduje, ponieważ widzi go dzięki swojemu Sensor Towerowi i tutaj chyba wpuścił troszeczkę manę w maliny, on cofnął swoje wszystkie jednostki, tymczasem Naama będzie atakował tą właśnie trzecią bazę swojego przeciwnika. Musi uważać, żeby nie popełnić tego samego błędu, co w swojej trzeciej grze, czyli nie wchodzić tutaj, nie puszować tej rampy, jeśli chodzi o tutaj o wbieganie pod takim zmasowanym ogniem tej dużej ilości sztormów. No i zobaczymy, czy będzie miał kolejny świetny MP. Jedyny High Templar zdołał rzucić jakiegoś tam feedbacka, ale nawet nie zabił ani jednego Ghosta. GG, Mana no, grał tutaj dosyć solidnie, ale jakże, jakże świetnie tutaj rzucał te EMP, te swoje takie terańskie Psionic Stormy Naama, no i dzięki temu według mnie zagwarantował sobie zwycięstwo w tej czwartej grze. No i ja z wami jak zwykle za chwilę przejdę do gry numer 5.